Dzień dobry ze smutnej Tirany, Mateusz Skwierawski. Za mną stadion już praktycznie w całości opustoszały, kibice gospodarzy opuścili Air Stadium Albania. Słyszymy jeszcze skandujących polskich kibiców. Przed chwilą nasi fani skandowali nazwisko Roberta Lewandowskiego, gdzie jest kapitan, żeby Robert przyszedł pod trybuny polskiej kadry i wyjaśnił, dlaczego tak wyglądało to spotkanie, bo to spotkanie wyglądało bardzo źle. Widzieliśmy drużynę tak naprawdę przezroczystą, która nie podjęła walki przede wszystkim fizycznej z reprezentacją Albanii, bo uważam, że nie trzeba było zademonstrować wielkich umiejętności, by pokonać Albanię w meczu eliminacji Mistrzostw Europy. Albańczycy wygrali z nami uporem, wygrali z nami determinacją, grą ostrą na pograniczu faulu, kiedy trzeba było wsadzić całą nogę albo i większą część ciała, kiedy na piłkę, kiedy trzeba było rzucić swoje ciało na piłkę. Albańczycy to robili, a nasi piłkarze jakby czekali na to, co, co się wydarzy. To było bardzo e, widoczne z perspektywy e, trybun. Słyszymy właśnie kibiców, którzy skandują nazwisko Roberta Lewandowskiego. Ja się sam na tym złapałem, że pisząc relację z tego spotkania, ani razu nie wymieniłem nazwiska kapitana polskiej kadry, bo trudno było za cokolwiek Roberta wyróżnić, już abstrahując od braku sytuacji strzeleckich, ale, ale również jeżeli chodzi o, o wymianę podań, o, o kreowanie gry, a wręcz przeciwnie, bardzo dużo piłek Robertowi Lewandowskiemu odskakiwało, co też jest zagadkowe, dlaczego taka forma Roberta, skąd to się wzięło, skąd taki nagły dołek kapitana polskiej reprezentacji. My oczywiście skupiamy się na Robercie, bo jest to twarz naszej drużyny, bo jest to zawodnik, który zazwyczaj ciągnie naszą drużynę za uszy, co pokazał chociażby ostatni mecz z Wyspami Owczymi, ale, ale też jest to pewna odpowiedź, że ta era Roberta Lewandowskiego mija i gdy spoglądamy za plecy Roberta Lewandowskiego, to niestety, niestety dla naszej polskiej piłki i reprezentacji nie ma następców. Fernando Santos zaczął się miotać, powołał do polskiej kadry zawodników, którzy wcześniej stanowili o, o jej sile, czyli Kamila Grosickiego i Grzegorza Krychowiaka. Ci piłkarze w przestrze- na przestrzeni dwóch spotkań nie pokazali wielkiej różnicy. Tak naprawdę wróciliśmy do punktu wyjścia i dalej mamy te same pytania. Główne pytanie jest takie, czy Fernando Santos poprowadzi naszą reprezentację do końca eliminacji. Były głosy przed tym spotkaniem, że jeżeli Polska przegra z Albanią, to przyszłość Fernando Santosa może nie być jednoznaczna. Wiemy na razie, że ten czas, który Santos spędzi w reprezentacji, nie został spożytkowany. Wyniki są złe w grupie, która Gdy ją wylosowaliśmy, każdy był uśmiechnięty. Praktycznie kibice mogli rezerwować sobie bilety na mistrzostwa w Niemczech, a tutaj okazuje się, że będziemy szukali najprawdopodobniej drogi awaryjnej na, do awansu na, na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wciąż oczywiście jesteśmy w grze o awans bez, bezpośredni z grupy, ale on się bardzo oddala. Pytanie, jak zareaguje drużyna. Robert Lewandowski apelował o to, aby młodzi piłkarze brali na siebie odpowiedzialność, aby pokazali charakter. Myślę, że tego charakteru i odpowiedzialności zabrakło na tym zgrupowaniu, albo przede wszystkim w spotkaniu z Albanią wszystkim piłkarzom i teraz mógłby każdy z nich udzielać głośnego wywiadu przed najbliższymi zgrupowaniami. Miejmy nadzieję, że drużyna zareaguje odpowiednio, ale niestety będę pesymistą, widząc to, jak reprezentacja Polski wygląda od początku kadencji Fernando Santosa. Nie wierzę w to, że coś nagle się może zmienić, bo meczem z Czechami, meczem w Mołdawii, meczem w Albanii polscy piłkarze udowodnili, że brakuje im przede wszystkim pasji i takiej zawziętości, jaką pokazali w Tiranie piłkarze Albanii.